Daria Pacańska, dzień dobry. Zdzisław Beksiński, malarz, grafik, rzeźbiarz, fotograf, po prostu artysta. Nie przemija zainteresowanie jego życiem, twórczością, ale również śmiercią, bo ta towarzyszyła mu zawsze. Moim i Państwa gościem jest Jarosław Skoczeń, autor książki Beksiński dzień po dniu kończącego się życia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pan znał Zdzisława Beksińskiego. Jakim człowiekiem był?
Tak, znałem Zdzisława Beksińskiego przez ostatnie kilka lat jego życia. Był niesamowitym człowiekiem, ciepłym, delikatnym, bardzo rozmownym. Jeżeli komuś zaufał i wpuścił go do domu, to okazywał się człowiekiem naprawdę bardzo otwartym, więc te wszystkie informacje, które krążą w różnych mediach, w internecie, że był zamknięty, że nie lubił ludzi.
Mhm.
Oczywiście był osobą w pewnym sensie zamkniętą, ale jeżeli już kogoś poznał i przekonał się i stwierdził, że ta osoba jest warta tego, żeby się z nią spotykać i rozmawiać, to wtedy stawał się zupełnie innym człowiekiem.
Bardziej zamkniętą osobą chyba był jego syn, tragicznie zmarły również.
Tak, Tomasz Beksiński, niesamowity dziennikarz muzyczny, trójkowy. Do dzisiaj ludzie mają kasety z nagranymi jego audycjami.
Tak, doceniany. Mhm.
No i tłumacz, mało osób chyba o tym wie. Ci, którzy w ogóle interesują się Beksińskimi, bardzo dobrze o tym wiedzą, ale tak szerzej. Tłumaczył Monty Pythona i kilka odcinków Bonda, więc niesamowicie utalentowany, jeszcze młody człowiek.
Mhm. Mhm. Mówi się, że wiele osób tak twierdzi nawet, że nad Beksińskimi wisiała klątwa. Czy tak było? Jest bardzo dużo tej śmierci w ich historii.
Tak, właśnie to są takie te informacje, które krążą w różnych mediach i Tomek, tak jak powiedziałem wcześniej, zmarł no, jako młody człowiek. Popełnił samobójstwo, zresztą próbował kilka razy, za kolejnym razem mu się udało i odszedł, co dla naszego rynku muzycznego i dla jego fanów, wielbicieli było olbrzymią stratą, bo był naprawdę niesamowitym dziennikarzem i miał niesamowitą wiedzę, no i był świetnym tłumaczem.
Mhm.
Ojciec został zamordowany. Zdzisław Beksiński tak jakby przewidział to, że może kiedyś to nastąpić, bo w jednym z wpisów do dziennika w mojej książce Beksiński dzień po dniu kończącego się życia mówi, że mam stalowe drzwi, mam dużo zabezpieczeń, ale może być tak jak państwo Jaroszewiczowie, którzy też byli świetnie zabezpieczeni i pomylili się tylko raz. No i on niestety też się pomylił tylko raz.
Zaufał ludziom, prawda?
Osobie znajomej, tak, zaufał osobie znajomej.
Mhm.
Ja 22 lutego 2005 roku, kiedy się dowiedziałem o śmierci Beksińskiego, że zginął tragicznie 21 wieczorem, zresztą w moje urodziny i przed swoimi urodzinami, bo on miał 24, by miał kolejne urodziny. Od razu stwierdziłem, że to musiała być osoba, którą on znał, dlatego że był bardzo dobrze zabezpieczony i nigdy nie wpuścił nikogo obcego do domu. Nawet jeżeli ja przychodziłem do niego kolejny raz, to sprawdzał mnie na dole przez domofon, później na górze przez kamerę, później następnie otwierał drzwi tylko na łańcuchu i jeszcze się przyglądał i sprawdzał. I dopiero wtedy, kiedy wiedział, że na pewno jest to osoba znajoma, to otwierał drzwi. Miał takie przypadki, też pisze o nich w dziennikach, że różni hydraulicy, elektrycy na przykład w nocy do niego dzwonili i mówili, żeby im otworzył, bo jest jakaś awaria.
Mhm.
On nie otwierał, w ogóle twierdził, że jak chcą, to niech przyjdą rano z dozorcą. Rano nikt nie przychodził, sprawdzał to, czy rzeczywiście była jakaś awaria, awarii nie było, więc Beksiński liczył się z tym, że może zostać w jakiś sposób napadnięty. Na pewno nie liczył się, że to może być aż tak tragiczne. On się bał po prostu kradzieży. Bał się tego, że ktoś wejdzie i ukradnie jego obrazy, może go w jakiś sposób skrzywdzi, ale chyba nie dopuszczał śmierci. Na pewno nie patrzył na to aż tak katastroficznie.
Mhm. Pana książka nazywa się Dzień po dniu kończącego się życia. Jakie było to życie właśnie pod jego koniec?
Książka zawiera dwie części, jeżeli pani pozwoli, pokrótce powiem.
Mhm.
Książka zawiera dwie części. Jedna część to jest mój wywiad, właściwie rozmowa z dyrektorem Muzeum w Sanoku, Muzeum Historycznym, panem Wiesławem Banachem i rozmawiamy, czyli ja jako znajomy Beksińskiego i Banach jako przyjaciel, który był spadkobiercą jedynym pana Beksińskiego. Rozmawiamy i pan Banach opowiada o różnych przeżyciach, spotkaniach, jak Beksiński z żoną przyjeżdżał do Sanoka, jak się odwiedzali i w ten sposób pokazuje, jakim był normalnym, ciepłym, fajnym facetem, a z drugiej strony bardzo dowcipnym, bardzo zgryźliwym.
Mhm.
Zresztą w książce jest bardzo dużo właśnie tego przykładów, czy z tej rozmowy wynikającej, czy z dzienników, czyli tej drugiej części, którą pisał Beksiński. Dlatego w ogóle mówimy, że ta książka ma trzech autorów. Jest główny autor, to jest Zdzisław Beksiński, który napisał dzienniki, Wiesław Banach, który udzielił mi wywiadu, no i ja.
Dzięki. Mhm. Mhm.
Więc jest naprawdę dużo, dużo Czytając tę książkę możemy się przekonać, że Beksiński w obcowaniu z ludźmi, których znał, ja to podkreślam, dlatego że nie był do wszystkich otwarty. Jeżeli przychodził do niego dziennikarz i był nieprzygotowany na to spotkanie, to Beksiński go wpuszczał w różnego rodzaju maliny i później miał z tego niezły ubaw, typu przychodzi do niego dziennikarka i on otwiera okno i mówi: słyszy pani tą budowę metra, ja to kocham, ten dźwięk tych młotów pneumatycznych, ja w ogóle bez tego nie potrafię żyć. Jak oni o 18 kończą, to ja sobie muszę odpalić odkurzacz i on chodzi całą noc, bo ja inaczej bym nie egzystował.
Mhm.
Oczywiście to są bzdury, bo on kochał muzykę, był bardzo uzdolniony, żeby nie stracił palca jako dziecko.
Nawet z tego co wiem, sąsiedzi mówili, że jak tworzył, to było słychać przepiękną muzykę z jego okien.
Tak, tak, tak. Beksiński się bardzo dobrze znał na muzyce i słuchał taką muzykę. Zresztą w latach 50. tworzył, miksował muzykę.
Mhm.
Zresztą ja go nazywam takim naszym Leonardo da Vinci naszych czasów. Ja wiem, że te porównywania do różnych osób znanych na świecie, do Polaków jest takie może trochę dziwne, ale spójrzmy, on był niesamowitym rzeźbiarzem, był niesamowitym fotografikiem. Tu jest ponad 120 zdjęć jego czarno-białych, niesamowitych.
Mhm.
Był architektem, projektował autokary, które teraz dopiero jeżdżą po ulicach, a kiedyś uznano go, że jest wariatem. Kto by w ogóle chciał jechać takim autobusem z taką ilością okien, szyb, tego wszystkiego.
Mhm.
A teraz tak jakby wyprzedzał swoją epokę. No, był rzeźbiarzem, był niesamowitym grafikiem. Pamiętajmy, że miał ponad 70 lat i tworzył grafiki komputerowe. Posługiwał się komputerem, pisał listy. Od 93 roku już pracował na komputerze. Później jak tylko była okazja, żeby pisać mailami, to posługiwał się tylko mailem.
Mhm.
Więc wyprzedzał naszą epokę naprawdę o wiele, wiele lat.
Jego syn w jednym z wywiadów powiedział, że woli obrazy ojca te z lat 70., na których malował pejzaże, a nie te truposze, które później. Skąd ta przemiana Beksińskiego? Dlaczego zaczął rysować, pokazywać tą śmierć?
Nie, Beksiński, ja uważam, że ta tematyka taka wokół śmierci, ale też odnowienia istnienia człowieka przed i po śmierci towarzyszyła mu przez cały czas i w fotografii, i w rzeźbie, i w malarstwie, i w grafice. Natomiast miał okresy, kiedy trochę odchodził od tego, kiedy te jego prace były mniej
Mhm. Mrok. Mhm.
turpistyczne, <clears throat> ale cały czas jakby wokół tego tematu krążył. Lata 70. to jest okres fantastyczny Beksińskiego i to te prace bardzo dobrze się, więcej koloru, więcej szaleństwa, więcej
Mhm.
Takiego obrazu bardziej może przyjaznego, żeby na przykład powiesić taki obraz w domu. I te obrazy bardzo dobrze się sprzedawały na świecie, we Francji, w Stanach, w Japonii. Natomiast on specjalnie tego okresu nie lubił. On jak musiał namalować później, w latach 80. jeszcze ktoś go prosił, czy jego marszant nieszczęsny, z którym miał bardzo duży konflikt i bardzo dużo zdrowia stracił przez niego, prosił, żeby jeszcze malował tego typu obrazy.
Mhm.
On był z tego powodu nieszczęśliwy, ale poddawał się, nie potrafił powiedzieć nie.
Mhm.
No też na pewno względy finansowe. Beksiński miał wręcz bzika, żeby się zabezpieczyć, żeby on wierzył w to, że będzie żył bardzo długo, bo w jego rodzinie ludzie żyli po 90 parę lat i on wiedział, że w pewnym momencie nie będzie mógł już malować i będzie musiał żyć z tego, co zarobił dotychczas.
Mhm. Niestety historia potoczyła się inaczej. Dlaczego postanowił pan napisać książkę o Beksińskim? Dlaczego pielęgnuje pan pamięć po Beksińskim?
Tak jak wspominaliśmy, no ja Beksińskiego znałem i jeszcze za życia, z naszych rozmów, ja kiedyś proponowałem panu Beksińskiemu, żeby zrobić z nim wywiad rzekę. On wtedy odmówił, stwierdził, że wie pan, ale co ja panu mogę ciekawego powiedzieć, poza tym ja jednak lepiej się czuję przy sztalugach czy przy komputerze niż opowiadając o sobie. I delikatnie mi odmówił. Ja wiem, że jakbym go naciskał, to on by się zgodził, bo tak jak wcześniej też mówiłem, on nie potrafił ludziom odmawiać i przyjmował różnego rodzaju dziwne propozycje i odpowiadał na różnego rodzaju dziwne prośby.
Mhm.
Aczkolwiek kiedyś biskup na przykład go poprosił, żeby namalował świętego i Beksiński opowiedział mi o tym, mówi tak, wie pan, panie Jarku, ale a co by się stało, jak ja bym malował jakiegoś świętego, a wyszłaby mi kura? I co na to biskup by powiedział i czy by to zaakceptował? Oczywiście śmiał się. Ale wracając do lat jego wczesnego malarstwa w latach 50., pracując w Autosanie, on malował święte obrazy.
Mhm.
Mało kto o tym wie, ale wokół Sanoka w tych wsiach podejrzewam, że do dzisiaj są tego typu obrazki, bo on pracował w lakierni i malował różnego rodzaju transparenty propagandowe. I kiedyś tam coś narysował i ten jego majster do niego powiedział, mówi, wie pan co, pan to masz taki kosakowskie pociągnięcie i może zrobimy tak, że pan będziesz mi malował takie święte obrazki, a za to będziesz dostawał farby do domu, do malowania swoich prac.
Mhm.
Wtedy Beksiński był bardzo biedny i nie było go na to stać i chętnie to przyjął.
Więc myślę, że do dzisiaj, bo święte obrazy się pielęgnuje, nie wyrzuca się, nie niszczy, więc myślę, że ludzie się modlą do jego obrazów i nie wiedzą, że namalował, że twórcą tego świętego jednego czy drugiego jest właśnie Beksiński.
A propos pieniędzy, nie lubił się też targować, bo mówił, że to nieeleganckie, prawda?
Tak, on był twórcą, więc on na przykład bardzo egzekwował wszelkie sprawy związane z tym, jak mają być prace powieszone. On na przykład na wystawie czy na wernisażu on nie jeździł, a bardzo dopilnowywał. Każdy obraz, który był pakowany i miał przejechać jakąś tam drogę na wystawę, to te opakowanie było bardzo dokładnie opisywane, rozrysowywane przez Beksińskiego. Następnie te obrazy on prosił o zdjęcia pomieszczeń, w których będą wisiały i też je w jakiś sposób tam rozplanowywał. Na końcu oczywiście był niezadowolony. Za każdym razem on był, ten perfekcjonizm go też zabijał, dlatego że on wszystko musiał zrobić bardzo dokładnie i bardzo perfekcyjnie. Dlatego też może te obrazy jego są tak wypracowane i są tak niesamowite.
Niezwykle ciekawa postać, warto się zachwycać, warto przeczytać książkę. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.